Don't say his name, don't say his name.
Siema mordo! Witam was w kolejnym filmie na tym kanale. To jestem ja, ten nieśmieszny youtuber, tak dokładnie, Palion, a dzisiaj poczytamy sobie wasze przypały i historie również. Zapraszam na grupę na Facebooku Zieloni Paliona oczywiście, ponieważ, bo, bo słabsza aktywność tam jest teraz, ale dołączcie do grupy i bądźcie aktywni, bo jest to dla mnie bardzo ważne, bo tam biorę zawsze jakieś komentarze do odcinka, także może wy i wy się załapiecie. Także kolejny film będzie, jeżeli standardowy tysiąc lajków, a ja biorę się za czytanie tych pewnie nieśmiesznych przypałów. Jakiś ćwok mi podłożył gumę i przykleiła mi się do spodni. Pozdrawiam siebie. Na religii dostałam dwóje i powiedziałam wytyfy, a ksiądz mi wpisał uwagę. Przeklina po angielsku. Raz poszedłem do sklepu w kalesonach bez spodni, a dopiero skapłem się, kiedy byłem już przy sklepie. Ja miałem też taką w sumie historię, że y, jak w podstawówce, to była chyba druga klasa podstawówki i poszedłem y, w piżamie do szkoły. I nawet nie wiem, dlaczego mama mi nie zwróciła na to uwagi. Nie pozdrawiam cię, mamo. Krzysztof napisał: byłem sobie w autobusie, jechałem, normalnie jechałem. Stał koło mnie mój kolega i powiedział coś śmiesznego, a ja się ze śmiechu posikałem i każdy patrzył na mnie ze zdziwienia. Jezu, stary. Ja pitole, ja już rozumiem. Wypluć wodę na kumpla, bo to już wszędzie było u mnie na filmach, ale że no comment. Julka napisała: w tym tygodniu był dzień Wagarowicza. Też nie poszedłem do szkoły. Moja koleżanka rano do mnie, do mnie przyszła, żebyśmy szli na te wagary. To ja mówię, że spróbuję. Jakie to jest, kurde, wyście tam tylko szli do sklepu, na wagarę oczywiście. Potem nagle ktoś się dowiedział z dupy, że, żebyście se poszli na wagary w dzień Wagarowicza, no bardzo dziwne. No i nagle jakaś policja się dowiedziała, nie wiem skąd w ogóle. Co? <laughs> A Kuba napisał: ostatnio w szkole źle się czułem, więc powiedziałem, czy mogę iść do pielęgniarki. A nauczycielka na to, że mogę iść do domu, więc poszedłem. O kurde, kolejny udawacz. Więc tak, w domu jeszcze bardziej się źle czułem, dlatego pojechałem do szpitala, musiałem czekać chyba dwie godziny, aż mnie przyjmie. Aż tak źle się stale czułeś. No i gdy wszedłem do tego lekarza, zbadał mnie i powiedział, że nic mi nie jest. Jestem zdrowa, a miałem czterdzieści stopni gorączki. Oj, to dzicz. A ja wtedy zemdlałem, dopiero jak się obudziłem, się to mama mi mówiła, że cały czas gadałem, ale, ale zjebany lekarz. No to było, kurde, jakby co to nie ten, to nie, nie przeklinam, ale to cytowałem po prostu, co Kuba napisał. No to nieźle, to nieźle, to nieźle, to nie, niezły świr z siebie, Kuba. Oliwier napisał: jak policja w szkole windą jechała i się dziwi od windy zamykała, to ja krzykłem: jeba psy, wie, wiecie o co chodzi, nie będę tu cytował, może już bez przesady. Zjechali na, gó- na górę znowu i byłem u pani dyrektor. No i to niezły przypał z tymi pieskami, co nie? To niezły przypał. Grzegorz napisał, że zadzwonił mu telefon w kościele, a miał ustawiony na dzwonek szósty dzień tygodnia, także... Filip napisał: moje życie.
To jest jeden wielki przypał. No stary, no nie przesadzaj. Kasper normalnie napisał, że myślał, że jest zwolniony z ostatniej lekcji. Już był w domu, po czym dowiedział się, że jednak nie był z niej zwolniony. Ciekawie. Filip napisał: miałem osiem lat, jeździłem na deskorolce z, ze starszymi kolegami. To grubo, o już normalnie. Poszliśmy na boisko i na trawie robiliśmy obroty. Jako że chciałem się pochwalić, że umiem to zrobić, to wszedłem na chodnik i robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć i BUM! Jako że dom miałem blisko, szybko pobiegłem, leciałem i z wszystkiego, <laughs> wszystkiego krew i na desce jeżdżę do dzisiaj. Mordo, to normalnie powódź tam była z tej twojej krwi, jak mówisz, ze wszystkiego ci krew leciała. Dzicz. Marcelina kiedyś wkurzyła nauczyciela i w zeszycie narysowała, no, człona. Gdy następnym razem sprawdzała zadanie, zobaczyła to. Oj, przykro mi. Bardzo, bardzo mi przykro. Takie gimnazjalistowe, podstawówkowe żarty, heheszki. I potem była wielka afera, że jakieś wielkie wulgaryzmy, wulgaryzmy wypisuje. Każda to kazała to skserować i teraz to ma... A, a, pozdrawiam. Więc tak, Filip napisał: jak brzydko pisze w zeszycie, a pani dyktowała ważną rzecz. Wkurzyła się. I normalnie rzuciła we mnie zeszytem. A następny dzień, następny dzień mówiłem, że na nią najgorsze słowa, przezywałem ją i tak dalej. A ona była za mną. No to niezły przypał, mordo. Pozdrawiamy twoją nauczycielkę. Bartek napisał: z kolegami w W C rzucamy się mokrym papierem. No to niezła zabawa, powiem ci. Ja się schowałem, a pani wychodzi, a ja, a ja ją w twarz tym mokrym papierem. Ja pitole. Tak się kończą zabawy gimnazjalistów. No dobra, też jestem gimnazjalistą, no ale kurde. No aż takich rzeczy to nie robię, no bez przesady. Ja jestem po prostu super uczeń jestem, tak? Jestem super grzecznym uczniem. Dobra, dobra, nie. To, to jest zbyt... Nie, to było zbyt piękne. Tak więc to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostaw kciuka w górę, by mnie zmotywować do dalszego nagrywania. Zostaw subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek, by być na bieżąco i żeby oglądać moje filmy. Dzięki, mordo, za oglądanie. Bardzo serdecznie ci dziękuję. Dzięki za oglądanie. Strzała, mordo! Uh!